Witajcie w moim pierwszym vlogu na kanale, który nagrywam spontanicznie z Poznania. Stwierdziłyśmy z Judytą, że jak już tutaj jestem, to coś dla Was ponagrywamy. Pewnie ją kojarzycie.
Z Instagrama chcesz gryza? Dzień dobry wszystkim.
Dokładnie. A jeśli nie, to zostawię Wam link do jej profilu w opisie. No i my dzisiaj korzystamy sobie z pięknej pogody, wybrałyśmy się właśnie do parku i będziemy dzisiaj robić na pewno jakieś fajne rzeczy, także trochę Wam pokażemy.
Dokładnie.
Odkryłyśmy właśnie jakąś super miejscówkę. Jest to opuszczony budynek, w którym jest bardzo dużo takich kolorowych graffiti.
Wygląda naprawdę mega. Już mamy pomysły na jakieś foteczki tutaj.
Dokładnie, także idziemy działać, idziemy porobić sobie kilka fotek i lecimy na pewno na jakiś obiad, bo już trochę zgłodniałyśmy.
Dokładnie.
I efekty pewnie gdzieś tam zobaczycie na naszym Instagramie. Idziemy sobie na obiadek, wybrałyśmy manekina.
Już zjemy jakiegoś pysznego naleśnika.
Także tak, zjemy sobie naleśniczki i na pewno Wam pokażemy, jak pysznie będą wyglądały.
Kilka z Was mi nawet ostatnio polecało, także będziemy próbować.
I damy swoją opinię.
Ej, tutaj jest zajebista kawiarnia, nie? Też byłam tutaj na ciastku, tylko że to nie są fit ciasta, nie?
Tak? Niestety, ale nie fit też lubimy. To co, bierzemy szesnastkę, nie?
Mhm.
Dobra, szesnastkę i lemoniadę.
Tak, coś do picia, bo już usycham normalnie.
Koniecznie. Właśnie wyszłyśmy z manekina.
I jesteśmy niezadowolone. <laughs>
Niestety jesteśmy średnio zadowolone, pomylili nasze zamówienie. Czekałyśmy bardzo długo na te naleśniki. No i moim zdaniem były mocno średnie, było strasznie dużo cebuli, tego łososia nie było dużo.
Tak, wzięłyśmy takiego z łososiem i z serkiem takim, ale no szczerze mówiąc szału nie było, więc nawet wam go nie polecimy.
Tak. Tak. Szału nie było, jesteśmy niezadowolone, więc idziemy na lody,
Musimy sobie jakoś to zrekompensować.
<laughs> żeby sobie poprawić trochę ten przykry smak po tych <laughs> naleśnikach. Właśnie wróciłyśmy do domu, wypiłyśmy sobie kawkę, trochę odpoczęłyśmy i lecimy teraz na trening. Idziemy sobie na open i będziemy próbowały <laughs> zrobić sobie jakieś kombosy na rurce. Na pewno się podzielimy efektami, jeśli coś nam wyjdzie. Także życzcie nam powodzenia.
Wróciłyśmy z treningu i jemy sobie kolacyjkę. Judyta tutaj zrobiła nam bułki z pastą jajeczną, a tutaj co jest? Camembert, nie?
Serek kanapkowy, camembert i rukolka, moja ulubiona.
Tak, jemy i niedługo lecimy do kina na horror. Wyszłyśmy z kina.
Jesteśmy zażenowane,
Zdarzyło mi się to pierwszy raz w życiu ogólnie.
żeby wyjść w trakcie seansu.
Ten film był tak beznadziejny, że po prostu straciłyśmy jedynie czas i pieniądze.
Tak, i przyznaję na wizji, że ostatni raz wybieram film.
Tak, zdecydowanie Judyta więcej nie będzie wybierała filmów, na które idziemy. Prawda, Adam? Tak. Zaczynamy kolejny dzień. Jak widzicie, mam tutaj przepyszny serniczek autorstwa Judyty. Przepis na niego <laughs> znajdziecie u niej na Instagramie. Jesteśmy już po śniadaniu. Wczoraj jak wróciłyśmy z kina, padłyśmy i po prostu poszłyśmy spać. Za chwilę będziemy się szykować i lecimy na pewno na jakiś spacerek, bo jest przepiękna pogoda. Szykujemy się do wyjścia. Zrobiłyśmy sobie loczki.
Tak, jesteśmy ubrane bardzo wiosennie, także
Tak. I bardzo podobnie jak zawsze zresztą. I jedziemy. Gdzie jedziemy? Nad jezioro jakieś, tak?
nad jezioro, tak.
Nad jezioro, do Judyty siostry na chwilę. I będzie dzisiaj super dzień, bo idziemy na koncert. Słuchajcie, jest tak przepiękna pogoda.
Prawda, jakby lato było.
Naprawdę to jest pierwszy taki weekend chyba w tym roku, kiedy jest tak cudownie. Przyjechałyśmy sobie teraz właśnie nad jeziorko. Standardowo porobimy sobie jakieś fajne fotki, zjemy sobie lody, a potem mamy w planach jeszcze skoczyć na małe zakupy i na jakiś obiad.
A potem szykowanko na koncert.
Tak, i będziemy się szykować na koncert i na dzisiejszą imprezkę. Także kolejny super dzień. Wpadłyśmy na genialny pomysł, żeby kupić sobie maczka i pojechać nad jezioro. Rozłożyłyśmy się na kocyku i po prostu jest cudownie. <laughs> Także idziemy jeść i odpowiadać na wasze pytanka, bo zrobiłyśmy Q&A właśnie na Instagramie. Szykuję się właśnie na imprezkę i robię sobie tutaj make-up i zobaczcie, jakie Judyta w międzyczasie przygotowała przekąski. No jest sztos, powiem wam. My już gotowe na koncert.
Tak, zaraz ruszamy.
Mamy nasze stylóweczki dosyć kontrastowe. <laughs> Ja jestem cała na różowo, czyli w moim ulubionym kolorze, a Judyta cała na czarno.
All black.
I cała, czekamy na Ubera i lecimy.
Witajcie w niedzielę, jest godzina 12, my dopiero niedawno wstałyśmy i jemy sobie śniadanko. Mam trochę zachrypnięty głos, ale wczoraj byłyśmy na koncercie i na imprezie.
Tak, bawiliśmy się ekstra, naprawdę. Tak darłyśmy się.
<laughs> Koncert był naprawdę super. Wróciłyśmy bardzo późno, bo chyba koło piątej. Koło piątej. Także co, jemy śniadanie, będziemy się ogarniać, jeszcze gdzieś pójdziemy sobie dzisiaj na jakiś spacer, obiad na mieście i dzisiaj wracam już do Szczecina. Hej kochani, mamy już poniedziałek. Ja wczoraj wróciłam z Poznania od Judyty. Wczoraj, szczerze mówiąc, już nie miałyśmy co dla Was nagrywać, bo zepsuła nam się trochę pogoda, zaczęło padać, także zamiast obiadu na mieście po prostu zamówiłyśmy sobie pizzę do domu. Przyszli do nas znajomi, siedzieliśmy, rozmawialiśmy i oglądaliśmy sobie seriale, a potem Judyta mnie odwiozła na dworzec i wróciłam do Szczecina dosyć późno, także już nie miałam nawet siły zakończyć tego vloga i czegoś dla Was nagrywać. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie, jeśli dotrwaliście do tego momentu. Dajcie mi koniecznie znać, jak Wam się podobało, czy lubicie w ogóle takie codzienne vlogi. Także napiszcie jakiś komentarz, na pewno mnie to będzie motywowało do nagrywania. I jeśli Wam się podobało, to zostawcie też koniecznie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. A ja teraz już jestem wyszykowana, lecę do pracy, a Wam życzę miłego dnia i jeszcze raz z całego serduszka dziękuję za oglądanie tego vloga. Hej!